O firmie EPG dowiedziałem się od znajomego, który był w trakcie załatwiania właśnie u niego założenia fotowoltaiki. I w sumie za jego namową zainteresowałem się sprawą i przystąpiłem do działania. Zużycie prądu było w moim miejscu zamieszkania dość duże i na ogrzewanie centralnego ogrzewania zmianę na piec elektryczny, niewęglowy. Ekipa spisała się w stosunku przy montażu tutaj, czyli od samego początku. Przedstawiciele pan Jarosław i pani Krystyna, którzy przyjechali, wytłumaczyli co, jak i jak należy. I po podpisaniu umowy w ciągu kilku dni, można tak to powiedzieć, już wiedziałem, kiedy będzie ekipa z montażem. Przyszedł sprzęt do montażu. W ciągu, można powiedzieć, półtora dnia została zainstalowana instalacja. Poleciłbym założenie instalacji i cały czas polecam innym znajomym również wejście w fotowoltaikę. Już można zauważyć z tego względu, że 2 miesiące u mnie działa, wykonała już 3000 kilowatogodzin. Są dni przy dobrej pogodzie, że machnie nawet 70 kilowatów w ciągu dnia.